Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki. W studiu witam mojego gościa, dr Piotr Turkowski, chirurg plastyczny, członek Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, Rekonstrukcyjnej i Estetycznej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy rozmawiali o przeszczepie włosów. I tak sobie od razu myślę, że 42 lata na karku u mnie, zakola coraz większe. I im jestem starszy, tym one są coraz bardziej ogromne. Ale jakbym zrobił przeszczep włosów, to przecież te nieprzeszczepione będą mi dalej wypadały. I co wtedy? A może nie?
Może tak jednak. U ciebie jesteś takim standardowym pacjentem, który choruje na łysienie androgenowe. Ciesz się, dlatego że ono nie jest aż tak bardzo zaawansowane, więc jeżeli w wieku 42 lat masz takie zakola, najprawdopodobniej ten proces będzie postępować, natomiast z dużą dozą pewności nie będziesz pewnie nigdy całkowicie łysy, aczkolwiek tego też nie można wykluczyć. Dlatego mało się o tym mówi, ale są dostępne leki na rynku, gdzie wystarczy wziąć jedną tabletkę dziennie, ewentualnie jeżeli leczenie pierwszego rzutu nie działa, zastosować drugą. W 99% leczenie farmakologiczne działa. Powiedziałbym, że 100, ale wiadomo, że w medycynie nigdy nie ma 100%. Jeżeli pacjent jest konsekwentny, stosuje się do zaleceń. Jeżeli byłyby efekty uboczne, które są niezmiernie rzadkie, ale mogą być jak po każdym leczeniu, to wtedy można powiedzieć, że z dużą dozą pewności uda nam się utrzymać włosy, które masz, plus dodatkowo, jak dobrze zauważyłeś, jeżeli zrobimy przeszczep, przeszczepimy te włosy, będziesz mógł się cieszyć tą fryzurą do końca życia.
Czyli żebym dobrze rozumiał, włosy, które już utraciłem, one nie powrócą.
Nigdy.
Ale mogę zatrzymać to łysienie, które postępuje z każdym rokiem, właśnie farmakologią, a później mogę w te miejsca, gdzie mi ich brakuje, przeszczepić po prostu włosy na przykład z potylicy, tak?
Są dwie strategie. Jedna strategia to mówi, że nie chcesz farmakologii, bo nie, po prostu poczytasz. Najczęściej tak pacjenci to tłumaczą, jakieś rzeczy w internecie, że lek jest szkodliwy lub jakiś inny powód sobie podają wewnętrzny, że na przykład nie chcą truć wątroby, co moim zdaniem jest nieuzasadnione, bo ten lek działa wręcz prewencyjnie na nowotwór prostaty i pacjenci chorzy na prostatę go stosują tylko w dawkach nieporównywalnie ileś razy większych, więc ten lek działa prewencyjnie, to raz. No ale są pacjenci, którzy nie chcą z założenia brać leków, więc wtedy okej, w wieku 42 lat ja ci mogę zrobić przeszczep, plus ewentualnie planuję, jak to może dalej przebiegać. Jeżeli proces przyspieszy, bo to jest nam trudno określić, wtedy czeka cię druga procedura i podejrzewam, że to już by u ciebie wystarczyło. Natomiast jeżeli miałbyś mnie posłuchać jako specjalisty, co ja bym zrobił na twoim miejscu, bo sam używam te leki, ponieważ też cierpię na łysienie androgenowe i jak widzisz, udaje mi się to jak widzisz szczególnie, że można to zahamować, bo być może wyglądałbym Podobnie jak ty, tak?
Nie widać.
Czyli miał większe zakola i ten proces by postępował. Plus zauważ, że ja biorę te leki od wielu lat, czyli pewnie miałbym większy ubytek w wieku 42 lat niż ty, tak? No bo jakby ten lek jest takim lekiem, z którym musimy się zwyczajnie zaprzyjaźnić.
A skąd się w ogóle bierze to łysienie u mężczyzn i kobiet?
Łysienie u mężczyzn i kobiet bierze się z tego, że mamy u mężczyzn łysienie androgenowe, czyli działa hormon DHT, czyli prekursor testosteronu, który powoduje, że te cebulki są na niego wrażliwe i wypadają, czyli włos się miniaturyzuje, bo on nie wypada od razu. Często nawet tego nie dostrzegamy, prawda? Tylko widzimy ileś włosów pewnego dnia, później te włosy się robią coraz cieńsze.
No tak szczerze mówiąc, to ja nawet nie widziałem, że te włosy wypadają. Po prostu patrzę na zdjęcia i widzę, że 5-7 lat temu było ich więcej.
Proces jest powolny. Ludzie do dobrego i do złego przyzwyczajają się, dlatego że po przeszczepie, jak im pokazujemy efekty, jakie mieli, dlatego że te włosy też nie odrastają od razu, tylko potrzebują czasu, czyli włos po przeszczepie wypada i on zaczyna odrastać po 3-4 miesiącach. Ostateczny efekt jest po 12 do 18 miesiącach, tak więc przyzwyczajamy się do tego i tego nie widzimy. I tak samo jak wypadają włosy, też często nie widzimy. To widać dopiero po czasie. I najlepszym rozwiązaniem wtedy jest iść do określonego specjalisty, który zajmuje się w tym temacie, a temat jest bardzo obszerny, więc specjalistów też na rynku nie ma aż tak dużo, ale bardzo jest, żeby pójść do osoby kompetentnej, najlepiej do specjalisty, tak, czy to dermatologa, czy chirurga plastycznego, który zna się na temacie.
To o tym przeszczepie włosów chciałbym porozmawiać, bo myślę już od jakiegoś czasu nad tym i bardzo chciałbym to w Polsce zrobić. Nie chciałbym wyjeżdżać za granicę, bo mam takie poczucie, że gdybym wyjechał za granicę, to w razie jakiejś sytuacji awaryjnej lub coś by się tam niedobrze goiło, to nie miałbym do kogo się udać i musiałbym, nie wiem, znowu do Turcji lecieć, więc jakby chciałbym to zrobić w Polsce. Natomiast jak to wygląda krok po kroku? Dzwonię do was i mówię, dzień dobry, chcę przeszczepić włosy i co się dzieje dalej?
Dzień dobry, chcę przeszczepić włosy. Wtedy umawiasz się przez infolinię. Konsultacja składa się z dwóch części, tak, czyli najpierw jest taka część medyczna, ja ci tłumaczę, z jakiego powodu najprawdopodobniej tu jesteś, później jest to potwierdzone trichoskopią. Opowiadam ci o całym zabiegu. Zabieg jest bezbolesny, tak. Najczęściej się do takiego zabiegu głowę przygotowuje i goli. Jeżeli włosy są długie, tak jak u kobiet na przykład, albo u mężczyzn, którzy mają dłuższe włosy, nie chcą ich po prostu tracić poprzez ogolenie, ponieważ odrost jest długi, to cię kwalifikuje. Sprawdzam oczywiście niezbędne badania, proponuję ci farmakoterapię, możesz to sobie przemyśleć, czy chcesz ją stosować lub nie. Zakładamy, że tą farmakoterapię bierzesz, umawiamy się na zabieg. Po 2 tygodniach od zabiegu praktycznie nie ma żadnego śladu, żeby zabieg był wykonany.
No i później cierpliwie czekasz, bo najgorsze po zabiegu są te 3 miesiące, gdzie te włosy po przeszczepie przeszczepione wypadają, zostaje cebulka, a one dopiero potrzebują więcej czasu, żeby rzeczywiście te włosy odrosły.
W internecie krąży bardzo dużo zdjęć takiej głowy ponakłuwanej. Jak szybko się to goi?
2 tygodnie, 3 maksymalnie nie powinno być widać, że zabieg był wykonany. Jeżeli ci szczególnie zależy na czasie, to jako pacjent masz możliwość skorzystania z palety zabiegów dodatkowych, tak jak na przykład lampa, specjalne maści, które mają za zadanie ci przygotować do tego, żebyś jak najszybciej do siebie wrócił. Jeżeli prowadzisz taką pracę, jak teraz prowadzisz, to myślę, że około 3 tygodni musiałbyś sobie zarezerwować czasu, żeby tego nie było widać, no to albo wprowadzić w czapce, którą można po 12-14 dniach dopiero założyć.
No właśnie, prowadzę programy cały czas, więc muszę albo w czapce prowadzić wywiady.
Natomiast jeżeli nie masz z tym problemu, żeby się pochwalić, to możesz praktycznie następnego dnia prowadzić wywiad, tak? 1-2 dni w zupełności wystarczy, żeby tą okolicę przygotować i żeby normalnie móc funkcjonować, tak? Bez znacznego wysiłku fizycznego, ponieważ ten wysiłek fizyczny rzeczywiście jest, zalecamy, żeby ograniczać przez 2 tygodnie.
Mhm, czyli siłownia, tak, tego typu rzeczy, raczej sobie dać spokój, żeby dać dla siebie, tak?
Tak jest. Ale spacery jak najbardziej.
Czy każdy kwalifikuje się do takiego przeszczepu włosów, czy są jakieś przeciwwskazania?
Z łysieniem androgenowym praktycznie każdy. I to jest grupa 97% pacjentów, 95%. Natomiast nie kwalifikują się osoby z aktywną chorobą, z nieuregulowaną cukrzycą, z chorobami systemowymi, czy na przykład łysieniem bliznowaciejącym, postępującym, które nie jest wcześniej zaleczone lub nie ma fazy remisji. Bo nawet w przypadku takich chorób, jeżeli choroba postępuje, uda nam się ją ustabilizować, to możemy podchodzić do przeszczepu włosów.
A te włosy później, to prawda, że wyglądają nienaturalnie, że one są zupełnie inne niż te, które mamy na głowie?
Raczej nie, raczej techniki są teraz na tyle zaawansowane, żeby te włosy wyglądały dokładnie jak naturalne. Zresztą to się stosuje też odpowiednią technikę, czyli z przodu się daje włosy pojedyncze, następnie podwójne, potrójne, żeby widać było, że ta linia jest nieregularna i żeby nie widać było, że przeszczep był wykonany. Więc są specjalne techniki, które pozwalają nam to skutecznie maskować. Ja czasami nawet nie zauważam, jak pacjent przychodzi do mnie po roku, że zabieg był wykonany. Muszę się bardzo blisko tej głowie przyjrzeć, żeby to zauważyć, tak? No bo specjalista jest w stanie to rozpoznać.
A co z kolorem? Bo na górze jeszcze mam trochę moich pięknych blond z młodości, ale z tyłu już jest bardzo dużo siwych. Czyli, bo rozumiem, że przeszczepiamy stąd. Czy jeśli przeszczepimy tutaj, to one będą siwe, czy one nabiorą koloru?
Nie. Wybieramy włosy w odpowiednim kolorze, czyli nawet jeżeli
O. Ale to znajdziesz gdzieś tam z tyłu, jak prawie wszystkie są jeszcze, zobacz, już jest bardzo dużo tutaj takich, wydaje mi się.
tobie się wydaje, raczej bym powiedział, że masz 20-30% siwych, bo nawet jak są dużo bardziej siwe osoby niż ty czy ja, bo ja też siwieję, to spokojnie można taki Przeszczep wykonać, żeby wybrać te włosy, które chcemy.
O.
To jest raz, a dwa, one też się zachowują naturalnie, tak? Czyli siwieją też później zgodnie z naturą. Więc
Bo sobie tak ostatnio myślałem, że na plecach mam blond jeszcze. Jak ostatnio sobie zgoliłem, to właśnie były i tak sobie pomyślałem, może z pleców by przeszczepić na głowę.
teoretycznie można by to zrobić, natomiast te włosy będą miały podobne właściwości, czyli będą krótkie. W pierwszej kolejności raczej z brody pobieramy, jeżeli jest taka potrzeba. Co prawda nie przyglądałem się tobie wcześniej aż tak bardzo intensywnie jak na konsultacji, ale mogę z dużą dozą pewności stwierdzić, że twoje włosy świetnie nadają się do przeszczepu i spokojnie ich wystarczy.
No to super, to bardzo dobra wiadomość, dziękuję, poprawiłeś mi humor w takim razie i teraz zacznę rzeczywiście na przyszły rok myśleć o tym bardzo poważnie. A boli?
Nie, nic nie boli. Boli tylko tak jak u stomatologa pierwszy moment, znieczulenie, a później masz pełen komfort. Najczęściej pacjenci podczas takiego zabiegu zasypiają, ponieważ czują dotyk, jakby czują ingerencję, ale nie czują w ogóle bólu, tak? Więc traktują to jak masaż. Jak ktoś im tą głowę masuje, jakby przed zabieg, tak, cały czas, to najczęściej zasypiają, w drugiej części oglądają sobie telewizję, jak już się wyśpią i często też są rozmowy z zespołem ze mną, tak, więc wtedy to jest taki moment, gdzie już czujemy, że ten zabieg się zbliża ku końcowi.
No super.
Przebiega dosyć szybko, więc te 8 godzin, 5-8, tak, pacjent przychodzi na cały dzień, dlatego że musimy też wykonać procedury dodatkowe, typu przygotowanie, dokumentację zdjęciową, pacjent musi zaplanować następne spotkania, ma też przerwę na posiłek, więc to jest cały dzień, tak.
Ile godzin trwa? Czyli w trakcie też mogę na chwilę zejść z łóżka, bo to pewnie na jakimś łóżku się leży takim specjalnym, tak? Na plecach, na brzuchu?
Tak, tak. Najpierw na plecach, później, najpierw na brzuchu, później na plecach. I w każdym momencie możesz poprosić o przerwę, więc to jest zabieg niezwykle komfortowy, tak? Nie jest w znieczuleniu też ogólnym przeprowadzany, tylko miejscowym, więc pacjent ma z nami kontakt.
A to świetnie, to bardzo dobra wiadomość. A co byś powiedział tym wszystkim, którzy boją się tego przeszczepu, boją się podjąć decyzję o przeszczepie, a rzeczywiście z łysieniem androgenowym się borykają?
Najczęściej boimy się tego, czego nie wiemy i czego nie znamy. Ja bym powiedział jako specjalista i osoba, która wykonała już ponad 1000 takich przeszczepów, że zapraszam, jest to zabieg, który zmienia życie, jest jednym z mniej inwazyjnych zabiegów i rzadko są niepowodzenia, tak? Więc najczęściej te zabiegi się udają, 95-97% pacjentów jest bardzo zadowolonych, plus my mamy taki standard, że jak pacjent jest niezadowolony, to po prostu wykonujemy zabieg uzupełniający. To się rzadko zdarza, ale się zdarza i ma to pacjent jakby zagwarantowane w ramach zabiegu, tak?
No to super, to też bardzo dobra wiadomość, taka powiedzmy reklamacja, tak?
Coś w tym stylu, coś w tym
<laughs> Która działa i nie trzeba znowu lecieć na drugi koniec Europy, żeby te włosy zrobić.
tak.
Natomiast jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby włosy w ogóle nie odrosły. Czasami odrastają gorzej, więc to jest też kwestia jakby tego, czego pacjent oczekuje. Natomiast przy takim uzupełnieniu bardzo rzadko się zdarza, żebyśmy nie mieli efektu maksymalnie satysfakcjonującego.
No tak, ale to są pojedyncze przypadki, więc to nie jest tak, że to dotyczy każdej osoby, która na przeszczep przychodzi.
Tak.
Jak można się z wami skontaktować?
Kontakt mailowy do opiekuna pacjenta, opiekunpacjenta@klinika.otco.pl lub bezpośrednio na infolinię. Zapraszam serdecznie.
A zapraszał dr Piotr Turkowski, chirurg plastyczny, proszę Państwa, członek Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, Rekonstrukcyjnej i Estetycznej, lekarz, który przeszczepia włosy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. No to co? Zobaczymy, jak to w przyszłym roku się wszystko wydarzy. Dziękuję.